Hej kochani, z tej strony AldonaYT, witam wam na waszym kanale. I dzisiaj jest taki vlog, który jest ostatni dzisiaj dzień w Zakopanem i dzisiaj wyjazdem. Mam pierwszy pociąg z Zakopanego do Łodzi to o dwudziestej, a później o czwartej rano do Sieradza. I będzie taki vlog wyjazdowy, później też wam coś nagram. Jeżeli się wam takie vlogi wyjazdowe wam podobają, to zostawcie łapy w górę, subujcie oczywiście po filmem kanał. I co? Dzisiaj mój outfit. Koszulka z takim kadotem, takim powiedzieć koronką, Sinsaya, dresy z Pepco, skarpetki z Pepco i jeszcze będę miała saszetkę na sobie. Tam, jak widzieliście z poprzednich odcinków, taką tutaj mam taki w środku, to spokojnie. Taka skusana. Dostałam ją z darmo w prezencie. Z metką za darmo. To jest, jak to się mówi? Kurde, zapomniałam tej, tą firmę, możecie wpisać w komentarzach. Ja mam już tą saszetkę z dwa lata i jest już w dobrym jest stanie. No i jeszcze mi się nie popsuła. Tak sobie polecam tą firmę. Ja sobie będę miała na sobie kurtkę jeansową. To już się spakowałam. Tu to jest moim siostr siostrą i tatą. Tu mam kurtkę jeansową, a i tutaj jest moja, e, mojego taty kurtka. A to jest... Teraz jest mojego taty kurtka mojej siostry. I co? Żegnam się z wami i witam i przywitam się z wami troszeczkę później, jak może będę już na peronie pociągowym i będę czekała na pociąg. Także czekajcie i co? Do zobaczenia później. Hej, jestem teraz na, na peronie. I to jest właśnie mój pociąg, tutaj za niedługo będę do niego wsiadała. Co tam z bagażami, jak widać. Na mojego taty i na moją siostrę poszli do sklepu po coś. I co? Taki mój outfit. Dresy, jak mówiłam, z Pepco, sinice. A ja to się mówi. Mm, z konferencja, kurtka jeansowa. Saszetka, jak mówiłam wcześniej, i co? Okulary z firmy Diament, drogie strasznie były. pięćdziesiąt złotych to tyle nie dałam, ale za późno takie mar no, markowe okulary dałam, bo trzymają mi się do tej pory. No i co?
Będę się z wami żegnała i widzę się z wami troszeczkę później, jak będę w pociągu, jak będę jechała. I w tym pociągiem jechała do ośmiu. Dobra, to zobaczymy później. Hej, już jestem w domu, właśnie siedzę sobie z moim kotkiem na kolanach. Siedzi mi. I co? Jeżeli się taki wam film wyjazdowy podobał z Zakopanego domu do domu, to zostawcie serdecznie
Łapki w górę zostawcie!
Ardo na YouTube. To jest mój kotek now, nowy. Przywitaj się.
Cześć! Jestem kotek Karolinki. Zostawcie łapę w górę, suba na kanale.
I co? Piszcie jakieś komentarze dla Karolinki Aldony YouTube. I co? Już się z wami żegnam, kot mi się siedzi na kolana, tam jest inny. Mam ogólnie już cztery koty i psa. To trochę dużo. Ale i tutaj przyszedł do mnie drugi kotek oczywiście.
Miau.
Moje dwa koty takie małe, są dwa duże koty. I co? Już serdecznie się z wami z moimi kotkami żegnam i co? Które się walczą o piwkę. Teraz wam się żegnam. Pa!